Oczko prawe zdjęte na prawo. Nieraz można się w opisach spotkać z takim poleceniem, żeby jedno oczko zdjąć bez przerabiania i zdjąć je na prawo. Czyli zdjąć tak, jakbyśmy przerabiali oczko właśnie prawe. Zobaczcie, oczka na drucie są w ten sposób. Gdybym chciała to oczko przerobić na prawo, to drut wbiłabym tak i o, tu mam oczko przerobione. A teraz zdjęte oczko bez przerabiania na prawo, czyli tak je zdjąć, tak wprowadzić drut, jakbym zamierzała je przerobić, tylko nitki już nie nabieram. Oczko zdejmuję i ono jest ułożone na drucie w taki sposób. Nitka jest poza, bo to jest prawe oczko, więc nitka leci z tyłu. Kolejne oczko przerabiam już na prawo normalnie. O, do przerobienia w ten sposób i do zdjęcia oczka na prawo w ten sposób. W ten sposób zdejmuję oczka na prawo bez przerobienia. Tak jakbym miała zamiar je, tak jakbym miała zamiar z nich zrobić normalne oczko, to w ten sposób zdejmuję bez przerobienia na prawo.